Drodzy młodzi przyjaciele, cieszę się, że mogę złożyć Wam życzenia z racji zbliżających się świąt Wielkiej Nocy. Jeden z naszych poetów, Janusz Pasierb, napisał w swoim wierszu, że w noc paschalną ziemia uzyskała serce. Zaczęło bić serce Boga na ziemi i w ziemi. Dlatego patrząc na Chrystusa zmartwychwstałego, życzę Wam, abyście na nowo odkryli piękno ziemi, po której stąpacie, piękno Waszej codzienności, Waszych wysiłków, pracy, nauki, pierwszych miłości, pierwszych niepowodzeń, abyście przez pryzmat zmartwychwstania Chrystusa dostrzegli, że ziemia jest miejscem życia, jest planetą Boga i człowieka w Jezusie Chrystusie. Widzimy także, że Chrystus zmartwychwstały udaje się do swojego Ojca. Pozostaje z nami na ziemi przez sakramenty, przez Boże Słowo, przez obecność szczególnie w Eucharystii, ale równocześnie jest w domu swojego Ojca. I to jest nasz kierunek, to jest nasz cel. Wielu młodych ludzi dzisiaj nie dostrzega celu swojego życia. Traci sens pielgrzymowania, wysiłków. My mamy dom, do którego wszyscy zmierzamy. Tym domem jest tajemnica Trójcy Przenajświętszej. Dlatego życzę Wam, abyście patrzyli zawsze na ten cel i żebyście nie zmarnowali swojego życia, do czego nas zachęcał papież Franciszek w czasie Światowych Dni Młodzieży w Panamie, abyśmy byli teraz Boga, nie odsuwali ważnych decyzji, działań na przyszłość nieokreśloną, ale w tym momencie młodości, gdzie decydują się przyszłe, zasadnicze kierunki naszego życia, zawsze mocą Ducha Świętego odnajdywali właściwą drogę. Życzę Wam, abyście byli ludźmi rzeczywiście wpływowymi, ale nie chodzi o wpływy polityczne, gospodarcze, ekonomiczne. Chodzi o to, aby mieć wpływ na historię swojego życia, na historię życia przyjaciół, na historię życia parafii, w której jesteście, Kościoła, tych wszystkich, z którymi jesteście związani. Patrzyliście niedawno na płonącą katedrę Notre Dame w Paryżu. Bolesne doświadczenie, ale Najważniejsze jest to, iż obok katedry modlili się w zlaicyzowanej Francji młodzi ludzie. Potężny tłum młodych ludzi śpiewających modlitwę Zdrowaś Maryjo. I to jest nasza przyszłość. W tej wizji chcę, abyście widzieli swoje życie, życie Kościoła. Katedry można odbudowywać, kościoły można odbudowywać, ale <clears throat> gmachu świątyni naszego życia, gdy go zniszczymy, nie jesteśmy w stanie odbudować. Owszem, czasem tak, mocą Bożą. Pamiętajcie, że jesteście żywą świątynią Trójcy Przenajświętszej. Niech Chrystus zmartwychwstanie w tej świątyni. Bądźcie ludźmi nie śmierci, ale tajemnicy zmartwychwstania.